Ciemna nocka księżycowa nad doliną i za lasem ptak szczebioce głośno gdzieś. Ja do ciebie przyjść nie mogę, bo mi bronią, choć tak bardzo chciałbym dzisiaj widzieć cię. Wiem, że serce twoje płacze głośno woła.
Grzegorz w pracy.
Grzegorz puścił naszą piosenkę. Zosiu daj.
Jeśli idzie, spada liście, a tu ciągle nie ma nic, coś nie ma. Zapomniałaś, co wiosną mawiałaś. Tyś na mnie zawołała, tyś się
Tylko nie musisz tego się trzymać, tylko czytaj tu, to u góry. Ale nie musisz, możesz z kapelusza malować też.
Słuchaj, zapytam o ten koncert, a potem jeszcze w, w każdym momencie, jak będziesz mówił o tym, że nagraliśmy trzy albumy, bo będą nowe albumy, to że będą dostępne w twoim sklepie. Jak już adresu nie musisz że, że są, tak, tak, że będą do nabycia na pewno.
Czy, czy nie? Że są w twoim sklepie. Nie ty.
Zima przeszła, mróz jak strach, po łoninach wieje wiatr. Zosiu przyjrze, ogrzej mnie, bo cię serce łknie. Zosiu daj, daj mi kochanie, Zosiu daj, daj mi na sianie, Zosiu daj, daj przy gwiazdeczkach swe usteczka daj. Zosiu daj, daj mi kochanie, Zosiu daj, daj mi na sianie, Zosiu daj, daj przy gwiazdeczkach swe usteczka daj. Daj, daj przy gwiazdeczkach swe usteczka daj.
Zespół Biało-Czerwoni, legenda polskiej polonijnej muzyki w Chicago. Pięknie w studio witam Katarzynę, wokalistkę, a przede wszystkim założyciela i lidera zespołu Zbyszka Kasprzyka. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, Grzegorz. Dobry wieczór, szanownemu Państwu. Jest mi miło, że znowuż możemy się a, spotkać na falach etaru na zaproszenie e, Grzegorza Grdenia. Dobry wieczór.
Chciałem zapytać, czy pamiętasz pierwszy koncert zespołu Biało-Czerwoni? Kiedy on się odbył i, i jak, w jakim składzie wtedy graliście? Gdzie był ten koncert?
Troszkę wstyd wspominać ze względu na, na wiek, ale pamiętam ten wieczór dokładnie. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi, kwiecień, a zabawa klubu Żabno. Dokładnie nie wiem, na jakiej sali się to mieściło, ale wieczór pamiętam dokładnie.
ponieważ był to, jak można by powiedzieć, udany wieczór dla nas. Dodało nam to animusu, żeby kontynuować tą pracę aż do dzisiaj i może nawet przeskoczymy to, ten, ten milenijny rok, jeżeli dobrze pójdzie.
Do dzisiaj. No mam nadzieję, że tak będzie. Jesteście znani z tego, że gracie oczywiście na różnych małych uroczystościach y, klubów y, różnych ziem tutaj w, na, w naszym Chicago, ale także oczywiście koncertujecie, mam tutaj na myśli y, większe imprezy, na przykład dożynki. Czy takich imprez jest często, czy trudno jest y, y, załatwić y, z wami wolny termin w ciągu roku? Jak to wygląda?
Z terminami, jeżeli chodzi o, o angaże, wszystkim proponujemy, żeby dzwonili po prostu rok wcześniej. Wtedy jest szansa, że możemy być po prostu angażowani na, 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 wybraną, na wybraną datę. Um, Zdarza się również, że niektóre daty są oczywiście otwarte dłużej, ale gdyby ktoś sobie życzył na zabawy dożynki, proponujemy im wcześniej, tym lepiej.
Proszę, proszę, chyba narobił sobie dzisiaj y, kilku wrogów, to oczywiście z uśmiechem mówię wśród polonijnych zespołów, bo nie znam takiego zespołu, który trzeba by zamawiać na rok wcześniej. To tylko pogratulować.
Dziękuję bardzo. Oczywiście to nie przychodzi bez wytężonej pracy, ale z drugiej strony tą pracę trzeba też lubić, ażeby ją wykonywać przez prawie trzydzieści lat.
No tak, chyba lubicie tę pracę naprawdę <laughs> wykonywać. Co się wydarzyło w zespole Biało-Czerwoni od waszej ostatniej wizyty w naszym radiu?
Od czasu ostatniej wizyty nagraliśmy album z kolendami, który ukaże się na, na te święta. Oczywiście będzie dostępny ten album u Ciebie w sklepie, Grzegorz. Również nosimy się z takim planem, ażeby wydać wszystkie nasze albumy, które się ukazały w postaci winylowej na, na płytach Compact Disc, żeby uczcić to, to milenium. O, również podążając z postępem techniki, to doczekaliśmy się swojej własnej strony internetowej, hasło której brzmi w w w kropka white and red kropka com.
Do czego ma służyć wobec tego taka strona internetowa?
A strona internetowa powstała jako udogodnienie dla naszych klientów. <clears throat> Można tam zapoznać się z członkami zespołu, posłuchać naszych nagrań, zaznajomić się z datami imprez, na których występuje zespół Biało-Czerwoni, zamówić jedną z płyt oczywiście, czy też przeprowadzić korespondencję pocztą elektronową z zespołem. Pragnę tu też wspomnieć, że każda zabawa, czy też bankiet, na który występuje zespół Biało-Czerwoni, jest ogłaszana na naszej stronie. A więc jest to dodatkowa forma reklamy dla naszych klientów i dostępna na cały świat.
No to pięknie. Zespół Biało-Czerwoni to nie tylko te piosenki sprzed lat, które wydaliśmy wspólnie, ale także nowe kompozycje.
Chciałem dzisiaj Państwu przedstawić wersję zespołu Biało-Czerwoni piosenki Góralka Halka. Ta piosenka y, znajdzie się na płycie kompaktowej.
Oczywiście znajdzie się na płycie kompaktowej, która już jest e, prawie że e, skończona i, i będzie dostępna w, za, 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 za dwa miesiące najdłużej.
Za miesiąc.
I oczywiście do nabycia w Euro C D Connection.
Dziękuję za darmową reklamę.
Proszę bardzo. <laughs>
Powiedz potem, że to, yy, że w waszym zespole po tej piosence śpiewają wszyscy i tą piosenkę zaśpiewał Roman. To będziemy...
Ciemna nocka nad górami, świeci księżyc
Chłopaki, jak wam idzie?
Bardzo dobrze nam idzie.
Tak?
Tak jest. Po, po koniaku to, je, to się język mi rozwinął.
Tak, tak nam idzie, Zbyszek się rozpędził na dwa pytania od razu. <laughs> Ja się patrzę, a on już skończył wszystkie pytania. Słuchaj, teraz ciebie będę przepytywał. To była bardzo nowoczesna i nowatorska interpretacja piosenki Góralko Halko. Kto śpiewał ten utwór?
W zespole Biało-Czerwoni oczywiście prawie, że nie prawie, że wszyscy członkowie śpiewają. Akurat ten utwór śpiewa Roman Zelek.
No ładnie zaśpiewał tą piosenkę.
Przepiękny głos.
Myślę, że wielu Polonusów będzie chciało zakupić taką płytę kompaktową zawierającą tą bardzo nowoczesną wersję piosenki Góralko Halko. Ale zespół Biało-Czerwoni także śpiewa standardy. Postanowiliście nagrać swoją wersję piosenki Polskie Kwiaty, utrzymaną w rytmie tanga. Dlaczego?
Akurat tak się w, zdarzyło, że, że słyszeliśmy wiele interpretacji tej oto popularnej melodii, a bez przerwy nam się marzyło, żeby to właśnie zrobić w rytmie tanga. Jakoś przynajmniej nam ta pioseneczka pasowała do wykonania w tym rytmie.
Posłuchajmy.
Piękny, kurczę, przebój, przebój za przebojem.
Potem... No.
Przebój za przebojem.
Zrobimy tak. Członkowie zespołu Biało-Czerwoni. Przed chwilą wysłuchaliśmy piosenek zaśpiewanych przez Zbyszka Kasprzyka, przez Romana Zelka, ale przecież także w zespole śpiewa ta najpiękniejsza część zespołu, Katarzyna. Czy wobec tego możemy przedstawić jakąś piosenkę, może nową, zaśpiewaną przez Katarzynę?
Proszę bardzo, nasza adaptacja popularnej piosenki Serduszka dwa.
Śpiewa Katarzyna. Ta piosenka została nagrana, proszę Państwa, kilka godzin temu, a więc będzie to absolutna muzyczna premiera.
Jest Katarzyna, popisuje się swoim masterpiece tym włosami, które wykonała na swoim kliencie Grzegorzu.
Tak, włosy, co mu podcięłam.
A wykonuje super.
Tak jest.
<laughs> Mam nadzieję, że się kończy tylko na włosach.
Jaki zazdrosny? Dobrze.
Zawsze razem, razem we dwoje spędzamy mile czas.
No, chyba na Maui.
Dla nas nieważne, że zdjęć kolory zmieniają wygląd nasz. Do życia tylko potrzebne jest serce, by dać je komuś w dar. Nie licząc godzin, śpiewaj piosenkę, śpiewajmy razem tak.
To bardzo nietypowa wersja, polska piosenka utrzymana w rytmach hawajskich. Co skłoniło was do, co skłoniło ciebie do stworzenia takiej interpretacji tej popularnej piosenki?
Nasze wakacje i nasz ślub na Hawajach oczywiście. Wiem, Grzegorz, że ty też masz miłe wrażenia stamtąd. To sądzę, że ta melodia ci się podoba, albo ta interpretacja tej melodii.
Myślę, że, że tak. Zresztą chyba najważniejsze, żeby się podobała naszym słuchaczom, a waszym fanom. A myślę, że tak właśnie będzie. Ta piosenka oczywiście dołączy do pozostałych utworów na najnowszą waszą płytę kompaktową, tak?
Tak jest.
A nad czym obecnie pracujecie?
Pracujemy w tej chwili na jeszcze jednej składance po naszej wizycie w Polsce. Doszliśmy do wniosku, że jest masa piosenek, które są bardzo oryginalne i to są perły polskiego folkloru. Chcielibyśmy zrobić kilka takich adaptacji i może i nawet uchronić te pioseneczki przed, przed zaginieniem. Proponujemy tutaj wykonać taką, taką płytę, która by się składała z walczyków i poleczek i takich właśnie składanek regionalnych, które są typowe dla Polski Południowej.
Macie pewien wielki komfort, mianowicie nagrywacie w prywatnym, bardzo nowoczesnym studio nagraniowym. I póki co ciągle nie dopuszczacie nikogo do tego studia. Proszę powiedzieć, czy w planach y, będzie także y, nagrywanie innych zespołów w studio y, Biało-Czerwonych.
Więc ja zawsze się bronię i mówię tak, że jeszcze do, dokładnie nie rozgryźliśmy tego studia i, i po prostu na, na własnych błędach się uczymy. Ja sądzę, że, że, że jest to możliwe, jak osiągniemy pewien pułap, żebyśmy mogli zadośćuczynić wszystkim wymaganiom muzyków, to na pewno to studio będzie dostępne również dla innych.
I jeszcze chciałbym, żebyś powiedział, jaki jest obecny skład zespołu.
Obecny skład zespołu to jest Basia Katarzyna, która jest tutaj z nami w studio, Andrzej Golec, perkusista już od lat i również wokalista. Miecio Kmiecik, multiinstrumentalista, gra na saksofonie, trąbce, organach, na basie oraz śpiewa. A ja po prostu jakoś w, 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 próbuję robić co mogę na gitarze, na akordeonie i w obsłudze studia nagrań.
To już wszystko wiemy o zespole Biało-Czerwoni. Proszę Państwa, teraz będzie można porozmawiać z tym arcypopularnym polonijnym zespołem. Kierunkowy siedemset osiem pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa. Zespół Biało-Czerwoni przeznaczył dla pierwszych pięciu osób, które dodzwonią się do studia, pięć kaset magnetofonowych, które będą do odbioru w Euro C D Connection już od jutra. A tymczasem jeszcze jedna piosenka na zakończenie tego spotkania z legendą polonijnej muzyki w Chicago, zespołem Biało-Czerwoni. To będzie ich interpretacja piosenki Hej Sokoły. Był dzisiaj z nami Zbigniew Kasprzyk i jego żona Katarzyna. Pięknie dziękuję za te nowe piosenki, zwłaszcza za Serduszka dwa w rytmach hawajskich. I pięknie dziękuję także za chwilę czasu, że znaleźliście w waszym bardzo zabieganym życiu czas na to, aby przyjść do dzisiejszego otwartego mikrofonu. Pięknie dziękuję i do zobaczenia.
Grzegorz, yy, przyjemny po naszej stronie. Dziękujemy Tobie i dziękujemy Państwu również za wysłuchanie programu.
A teraz zespół Biało-Czerwoni poza anteną będzie odbierał telefony od Państwa, kierunkowy siedemset osiem pięć dwa cztery dziewięć siedem sześć dwa. Chodź, ja wam pokażę, gdzie możecie sobie pójść. Zosiu, pokaż się ładnie do kamery.
Oni byli nawaleni z tym.
Pokaż kapelusz swój. Zosia codziennie ma inny kolor kapeluszu w tym radiu.
We are sharing two radio personalities over here, W P N A fourteen ninety. Uh, Pani uh, Zosia Borys, very well-known personality, and there is a gentleman over here, Grzegorz, everybody knows as well. We are happy to be here.
Most handsome, most handsome from W P N A.
The hormones, uh, well, it's handsome, but uh, we're gonna do something about the hair over here.
No, it's a beautiful hair. I like it.
Salt and pepper.
<laughs> Yeah.
Pani się wybiera do Polski, słyszeliśmy.
Tak, tak, jadę do Polski na siódme polonijne forum mediów polonijnych.
A nie, niech mi pani powie, jak długo pani już pracuje tutaj w radiu?
W radiu trzydzieści lat.
trzydzieści lat.
trzydzieści lat. Nie widać, prawda?
No, oczywiście, że nie widać, absolutnie, prawie tak długo jak Biało-Czerwoni. To właśnie nie widać.
A, <laughs> tak, Biało-Czerwoni też pamiętam prawie od samego początku.
Daj Boże. Nie. No proszę.
Byłam na waszych różnych koncertach i, i na różnych zabawach i balach, na których graliście.
Tak. Nie dajemy się wiekowi, prawda? Nie dajemy się.
Tak, nie, wyglądacie ciągle jak młodzieńcy.
Ja, ja miałem na myśli...
O nie no, ja, ja się w ogóle nie daję wiekowi, to w ogóle nie ma czegoś takiego jak wiek. Kobieta zawsze jest młoda.
Powinna być, powinna być, a przede wszystkim jeżeli się dobrze czuje.
I nie da namówić się na kompromis, zapomnienie, lecz na łzy. Serce Gdy pokochasz, do szczęścia zawiedzie cię i na dobre, i na złe zostaniesz ty.